Sen. Tu jest pani Dagmara.
Bli.
Tu jest talerz, który myje.
To jest patelnia, panie. Panie, to patelnia jest, panie, z takiej patelni to pan może w łeb dostać ode mnie zara. Pan patrzy, jakie to czyste teraz. Widzi pan? Widzi pan, widzi pan.
Pokażę pani.
O, tu jeszcze brudne muszę wyczyścić, widzi pan?
Mamy to ujęte. To historyczna chwila, proszę państwa. Pani Dagmara B. myje, w ogóle czyści naczynia. Hura bura szef podwóra. Proszę bardzo zobaczyć, jak ona to robi z połyskiem.
Aj, widzi pan, widzi pan, to jest prawdziwa praca. To jest praca dla mnie. Widzi pan,
Proszę, tyle już umyła.
jeszcze kubeczek mi został, widzi pan.
Jeszcze kubeczek, tak, kubeczek też trzeba zobaczyć. Ale łucu pucu.
Widzi pan, nikt tak nie myje jak ja.
Tu jest nabrudzone.
Panie, pan spada mi tu.
Jest pani w TVN-ie, proszę powiedzieć coś na temat mycia naczyń.
Mycie naczyń, panie, to jest coś pięknego, proszę pana. Panie, mycie naczyń, no ja nie rozumiem, jak można nie lubić myć naczyń. No po prostu to jest piękne. Przecież w tym zajęciu człowiek może czuć się spełniony. Ale ja już skończyłam, więc do widzenia, tak panie? Bo pan ze ścierki zaraz oberwie, pan spada mi tu. O ja.
Karol Max Kolonko, prosto z domu Benzowiczu.